Ręce do góry, Goebbels.
Ręce do góry, Goebbels.
Witam, witam, witam.
Co jest kurwa? Co się dzieje? Odsuń się. Nie ręczę za siebie.
Pan się dowie, co się dzieje. Skuj go.
Aha.
Panie Goebbels, wiele razy przelałeś krew naszych braci. Gdy my tylko chroniliśmy porządku na mieście. Terroryzowałeś obywateli. Sam prowokowałeś konflikty i nas oczerniałeś. Ten jeden, jedyny raz. Pozwolimy sobie na minięcie się z prawem i samosąd. Pozdrowienia od LSPD.
Co wy kurwa? Okej.
Wypierdalaj stąd, dziadku. Spadamy.
Nigdy cię tu nie
Silny? Kurwa!
Dima, jak on się trzyma?
Ciskam tą ranę, ale go kurwa nie... Weź zobacz, czy on nie ma w schowku żadnych tych nici jakichś. Cokolwiek, kurwa.
Są, kurwa. Łap.
Podaj go.
Zszyj go, kurwa, trzeba go stary wywieźć. Jakieś bezpieczne miejsce.
Czekajcie, sprawdzę mu puls, bo ma płytki oddech. Kurwa. Tracimy go, panowie, kurwa.
Nie pierdol, kurwa, utrzymaj go za wszelką cenę przy życiu.
9 tu. Wejdą. To ty kurwa, wytrzymały,
O kurwa,
Ale polecieli.
O, ale trójeczka.
O kurwa, ale polecieli. No ty chcecie w ekipie. Ty silny.
I to brawo.
Kuzyn, co jest grany?
10-4, podlecę do doków i zobaczę, czy mają coś.
Obiady z drugiej strony, zostań na tym brzegu. Kurwa. O! Kurde, 10, 13!
120, 10, 76 na twoje 20.
Co?
O, siup.
O, to chcę tam.
No.
To jest na...
Weź wyceluj w nich. Dobra, mili państwo, ręce do góry.
Łapy, Do góry.
Łapy, łapy, łapy!
Do góry ręce mówię. Do góry ręce. Będę strzelał. Spierdalał. Ręce do góry. Uciekali. Do góry ręce.
Chłop wstał, chłop wstał!
Łapy.
Nice. Idziemy dalej, idziemy dalej, jedziemy na
Dobra, jedziemy. Kurwa, kabryka. Dobra, jedziemy.
Bo niby oni mi w zamian dali tańszy tuning, no ale koniec końców to ja może, nie wiem, 3-4 auta kupię.
No, witamy serdecznie.
Witam, привіт.
Dzień dobry. Zapraszamy tutaj, za chwilę jeszcze jedna ekipa ma przyjechać, także...
Jeszcze jedna?
Super.
Tak, jeszcze jedna, tam poczekajmy.
Karamba.
Na wszystkich.
Wiecie co? Chodźcie może tutaj się ustawimy.
Tak, Proponuję, że jedna ekipa tu, potem druga w tamtą stronę.
Secret Service przyjechał, ty.
Nie wiem, ja bym mógł imersyjnie jeździć zgodnie z przepisami, wiecie? Ja bym naprawdę mógł jeździć imersyjnie zgodnie z przepisami. Jako policjant na przykład. I sobie dwójkami wchodzić w te po prostu, nie? Niezła. Pamiętacie, co mówiłem o jeździe imersyjnej?
Ustawcie i w rządku się ustawiamy.
Kolorowa?
Szerzej, szerzej.
Za osobą, która nazywa.
Dobra, to obojętnie, obojętna kolejność, nie? To Caroline, zaczynaj.
To rzucamy kością. 4 wypadło.
Co ja mam zacząć?
No.
Padina.
O kurwa.
A ja.
O kurwa. Ten to działa na kobiety.
Mały start.
Ledwo
Rozstawcie się może trochę szerzej jeszcze, żeby się nie mieszało
w prawo, mama, żebyśmy ten szerzej stali.
Nie ma, nie ma, jest git.
Dobra. A weź krzyknik tak.
A to ja tak nie mogę teraz za bardzo, wiesz, bo...
Nie mogę, stary. To ten drugi nie krzyknie.
No dawaj, Elfik.
Nie, bo u mnie mama siedzi.
Ja pierdolę, co za ludzie, kurde. No pani może krzyknąć może, co?
Nie, ja nie będę lepiej krzyczeć, bo...
Zakrzycz jak chuj.
Obawiam się, że uszy tego nie wytrzymają.
Na spokojnie.
Dlaczego?
Odciąłka odpierdalać.
No, za dużo energii mam.
O, to bardzo dobrze.
Marin, dawaj 1 na 1.
Ale fajnie, pasujemy do siebie. Fotkę sobie aż zrobię.
<clears throat> Przypominam ci, że mnie kiedyś porwałeś.
A to ty? A to nie. To idę z drugiej strony.
A to nie.
Halo? Daję ci GPS.
Kogo nie porwałem? To było w przyjacielskim tym znaczeniu. Znaczy, muszę stwierdzić w tym momencie. Znaczy jakby po roku, prawie po roku grania w GTA, że GTA jest lepsze od Army, jeśli chodzi o roleplay.
To z pewnością. Jakby po tym, co widzę u Liryka, po tym, co widzę u Samita, jak oni to rozwinęli.
Tu jest siatka! Oła, na szpital.
<laughs> Martin, to nie jest zbyt dobry pomysł, nie masz spodni.
Na szpital.
Idziemy już.
7, 44, 10, 8, 76 na szpital. 10, 13.
Nie mogę, przez ten jego brak spodni.
125 plus 1, 66 na wasze 20.
Można podrywać ekipę naprzeciwko?
No chyba jedyna ekipa, która ma trzy kobiety z tego co widzę, więc no...
Ale ja nie mówię o kobietach.
A dobra, no to... To myślę, że nie ma problemu.
Ja się boję. Ja się boję.
Ja to proponuję nie. Połączany, A ciągle bez kobiety.
Pora umierać.
Jeszcze raz będzie próbował.
Wracamy, skręcamy w prawo znowu.
Weź mu zajedź drogę.
Skręcamy teraz lewo. Zawracamy.
Czekaj, weź tak stań, żeby nie wjechał tu. <laughs> Dobrze. Coś panu nie wyszło. On się zatrzyma.